Kalimera, kochani, w końcu mogę to powiedzieć. Witam Was na naszych wielkich greckich wakacjach. A dlaczego wielkich? Ano dlatego, że postanowiliśmy spełnić nasze marzenie. I wiecie, że zazwyczaj gdzieś lecimy na przykład do Grecji w jedno miejsce, ewentualnie jakieś dwa miejsca zobaczymy, ale tam jesteśmy najdłużej, a tutaj troszeczkę zmieniliśmy, ponieważ w sumie na tych wakacjach zobaczymy aż 4 greckie wyspy i jesteśmy bardzo podekscytowani. Cieszymy się, że w końcu nam się to udało, bo powiem szczerze, nie było łatwo, gdyż ostatnie 2 miesiące były dosyć trudne dla nas. Ten urlop miał się wydarzyć dużo wcześniej, ale musieliśmy niestety wszystko przesuwać ze względów zdrowotnych, ale teraz ważne, że jesteśmy już na miejscu, pełni energii do tego, żeby eksplorować wszystko to, co nas czeka, chociaż wiecie, troszkę już tu jesteśmy, ale jak to jest w Grecji, siga siga, trochę się rozleniwiłam, więc postanowiłam w końcu dzisiaj się zmotywować i coś w końcu do tej kamery powiedzieć. Ale nie przedłużam. My teraz wybieramy się do portu, do miejscowości Parikia. My już tam byliśmy, więc też pokażę Wam ogólnie całe miasto. Teraz wybieramy się na bardzo obfite śniadanie, pomimo tego, że mamy śniadanie w hotelu, gdyż ponieważ ten pan, który trzyma kamerę, ma dzisiaj swoje urodzinki, więc to jego dzień, dlatego dzisiaj go czeka wypasione śniadanie, pyszny obiad, wypasiona kolacja, no bo kto nas zna, ten wie, że u nas jedzenie ma ogromne znaczenie. Czasem wręcz bym powiedziała, że jest ważniejsze niż zwiedzanie i w ogóle. No ale tak jak powiedziałam, nie przedłużam, chcę gadać jak najmniej, więc widzimy się już na śniadaniu. Słuchajcie, kochani, my teraz zmierzamy na nasz parking przy hotelu, który mamy. Chcę Wam pokazać autko, jakie mamy, które właściwie nie mieliśmy mieć tego autka, bo chcieliśmy malutkie, no ale jak odbieraliśmy samochód, to niestety wypożyczalnia o nas zapomniała. Podejrzewamy, że to przez to, że po prostu musieliśmy wszystko zmieniać, termin i prawdopodobnie pani, z którą pisałam, no zapomniała przekazać to do biura. Zobaczcie, tu macie taki duży obok hotelu naszego, który Wam pokażę później. Taki duży, bezpłatny parking. A tu już widać naszą furę Nissan Qashqai. No, więc przez to właśnie, że o nas zapomnieli, właściwie straciliśmy też 2 godziny na wypożyczeniu auta, no to dali nam taki duży samochód. Słuchajcie, ja sobie tak gadu, gadu, gadam i w ogóle, a Przez to, że już chyba za bardzo tu osiadłam, to zapomniałam w ogóle powiedzieć, gdzie my jesteśmy. A więc tak, kochani, zaczynamy od wyspy Paros. Więc jedziemy do miejscowości Parikia na Paros. No, musicie mi to wybaczyć. Ważne, że dopowiadam. Kończąc też temat samochodu, a w ogóle do miejscowości Parikia z naszego hotelu mamy 20 minut, więc całkiem fajnie. Zresztą tu też nie ma jakichś wielkich odległości. My w większości będziemy przemieszczać się autem po wyspie, ale też planujemy autobusem, ale to w późniejszym czasie. No, ale kończąc temat samochodu, to pewnie będą Was interesowały ceny. No i powiem Wam szczerze, że chyba skończyły się już na dobre te piękne czasy, kiedy w Grecji wypożyczaliśmy samochód za 30 euro za dobę, bo ja już dużo wcześniej szukałam auta, żeby właśnie, wiecie, dostać jak najlepszą cenę, a i tak było ciężko. Przetrzepałam po prostu wszystkie, ale naprawdę wszystkie wypożyczalnie samochodów, oczywiście z tymi dobrymi opiniami. Pisałam maile, kontaktowałam się na wszystkie możliwe sposoby, bo nie na każdej stronie były ceny. I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że wychodziły mi auta i nie mówię o wypasionych autach, tylko mówię o takich właśnie malutkich, kompaktowych, które się wszędzie wcisną, to nawet wychodziła mi cena 120 euro za dobę. No, przepraszam Was, ale mój driver bawi się w Greka i w bardzo ciekawy sposób wyprzedza. No, więc słuchajcie, 120 euro za dobę. A nawet nie chcecie wiedzieć, jakie były ceny tych właśnie większych samochodów. Już tam nie mówię o busach, tak? No bo busik jak ktoś sobie wynajmuje, to tam na więcej osób, więc się każdy gdzieś tam... O, uciekła mi kamera. No, ale mi się udało ostatecznie w końcu zdobyć samochód za 65 euro za jeden dzień, więc no i tak porównując to, co było, jakie ceny wyskakiwały, to nie była to najgorsza cena. Wiadomo, jest to też cena poza sezonem, bo no, sezon u nich kończy się jakby na koniec sierpnia.
Więc było trochę taniej, no ale mówię, tęsknię za tymi czasami, kiedy wypożyczaliśmy auto za 30 euro. Oczywiście, kochani, mówiąc poza sezonem, mam na myśli ten najwyższy sezon, tak zwany wakacyjny, czyli lipiec, sierpień, bo wiadomo, że wtedy te ceny są najwyższe, bo też no, turystów jest najwięcej. No, my już powoli się zbliżamy. Już głodek się odzywa i czekamy na te pyszne, pyszne smaczki. No więc wiem, że już mówiłam, że widzimy się na miejscu, ale teraz już na pewno widzimy się na miejscu. Powiedziałam wszystko, powiedziałam, gdzie jesteśmy. No, to ahoj przygoda. My, kochani, jesteśmy już po śniadanku, ale nagrywam się do Was z auta, bo dzisiaj jest na tyle mocny wiatr, że łeb chce urwać. To też trzeba mieć na uwadze, jadąc na Cyklady, bo to właśnie tutaj są te słynne wiatry, które czasem potrafią, no, niektóre plany popsuć, bo czasem zdarza się tak, że niektóre promy są odwoływane nawet na kilka dni i nic nie pływa, więc czasem można gdzieś utknąć z tego powodu. Dzisiaj akurat jest ten wiatr taki mocny, ale takie duże promy pływają normalnie, ale już na przykład prom na Antiparos jest odwołany przez cały dzień, no bo jest to już mniejsza łódź, więc byłoby troszkę bardziej niebezpiecznie. No w ogóle jakby tak naprawdę te wiatry takie mocniejsze zaczęły się dopiero od wczoraj. Zobaczymy, jak długo będą się utrzymywać. Wiecie, z jednej strony jest to fajne, bo nie czujecie w ogóle tego upału, ale z drugiej strony no naprawdę <laughs> czasem jest on taki trochę uciążliwy. No a jeśli chodzi o śniadanko, to było pysznie. Oczywiście pod filmikiem wrzucę Wam link do kawiarni, w której byliśmy. Znaczy to jest ogólnie hotel, który ma też swoją restaurację, w której możecie sobie zjeść. Było pysznie, za całe śniadanko zapłaciliśmy 40 euro, więc uważam, że jak na taką ilość to ok.
Ale ja teraz powiem to do kamery, co by mieć dowód na to, bo złożyłam obietnicę, gdyż ponieważ każdy ma jakiś swój problem. Przez mojego męża zostałam zdiagnozowana, że nagminnie zamawiam bardzo duże ilości jedzenia, a on później musi to jeść. I mam jakiś problem. Czekajcie, bo mi znowu ucieka wszystko tu. Zakrętaski, zakrętaski. A to jest tak z moją głową, że wiecie, w mojej głowie ja mam bardzo duży żołądek i w ogóle jestem w stanie zjeść wszystko, co najmniej po prostu jak jakiś paker. No. A później, kiedy już przychodzi zamówienie i kiedy już zostaje mi to wszystko podane, zjem, wiecie, z 4 kęsy. Ło, znowu mój driver szaleje. Zjem z 4 kęsy i ja już jestem najedzona, nie? A wiecie, talerze leżą, bo tak jak dzisiaj zamówiłam sobie wypasiony jogurt z owocami, z musli, tosty z cynamonem, miodem, do tego kawka, soczek bananowo, pomarańczowy z brzoskwinką. No i skończyło się tak jak zawsze. Ale dzisiaj złożyłam deklarację, że obiecuję, że teraz będę bardziej się skupiać i będę pamiętać o tym, że ja jednak ten żołądeczek mam mniejszy, niż bym chciała, że umysłem jestem w stanie zjeść wiele, ale w rzeczywistości trochę inaczej to wygląda. Więc deklaracja złożona na wideo no, sprawia, że muszę się bardziej tego trzymać. Czeka mnie wiele testów, obym je wszystkie zdała. No cóż. Jeśli jeszcze chodzi o Parikię, to no, powiem Wam szczerze, że jest tu też co sobie pooglądać. Macie tutaj Muzeum Bizantyjskie, Muzeum Archeologiczne, kościół, wiatraki, więc troszkę czasem się ma wrażenie, że taki mini Mykonos. Zresztą też jak chodziliśmy właśnie tutaj uliczkami, to no, miałam wrażenie, że tak jestem teleportowana, no ale jakby myślę, że po prostu Cyklady gdzieś tam się tym charakteryzują, tą bielą swoją, dlatego bez okularów tutaj ani rusz, nawet na chwilę, bo oczy naprawdę potrafią boleć. No, ale fajne miasteczko, jest bardzo dużo restauracji z fajnymi widoczkami, więc jest tutaj co znaleźć. No oprócz tego wiadomo, macie tutaj port, więc to jest takie ważne miejsce też komunikacyjne. Tuż obok portu, co za chwilę Wam wrzucę, macie przystanek autobusowy główny i stamtąd możecie sobie jechać dokąd chcecie, bo to, co też ważne, można Paros zwiedzać tylko i wyłącznie autobusem. Oczywiście no, nie dojedziecie tak super wszędzie, gdzie byście chcieli, Ale większość najważniejszych punktów zobaczycie. My w głównej mierze jednak nastawiliśmy się na samochód ze względu na komfort. Wiecie, no, czasem zdrowie jakby wymusza pewne procesy. Moglibyśmy zaoszczędzić, no ale zdrowie jest ważniejsze, więc jeździmy głównie autem, ale autobusem też będziemy się przemieszczać. No, więc myślę, że z takich ogólnych informacji to tyle w sumie. No, to nic. Do usłyszenia jeszcze.
Ja już, kochani, będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Parikia się Wam spodobała. My już powolutku zbieramy się na urodzinową kolację, o której wspominałam, tutaj do tej naszej miejscowości Alikia. Myślę, że w którymś odcinku zabiorę Was tutaj ze sobą, żeby Wam pokazać, jak ta miejscowość wygląda, co tutaj znajdziecie fajnego. Na koniec odcinka oczywiście wrzucę Wam jeszcze wstawkę z restauracji, w której będziemy. Ja już się żegnam. Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten odcinek. Zostawcie po sobie jakiś ślad, będzie mi niezmiernie miło. Ściskam Was bardzo mocno. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!